Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Procesy na Ziemi zachodzą. Procesy duchowe na Ziemi zachodzą cały czas. Czy je odczuwacie, czy nie. To i tak wszystko się energetycznie wzmacnia. Dobre idzie w górę i jeszcze lepiej się rozwija. Zło też się wzmacnia, bo zło się musi wyżyć do końca, by upaść. I nigdy się już bez podniesienia. Brak takiej możliwości, aby ciemności nad ziemią zapanowały. Ludzki duch rozwinięty, żyjący w prawach, jest wzmocniony i może iść do ludzi ziemskich, by głosić prawdę. Na swoim przykładzie pokazać innym, jak żyć na ziemi zgodnie z prawami Pana, bez możliwości izolowania się od ziemskich ludzi. Trzeba im pomóc wejść na drogę prawdy, by wrócili na drogę w kierunku światła. Ludzie, jesteście duchowo martwi, bo żyjecie w kłamstwie, a brak wam prawdy, brak wam rozwoju duchowego, bo miłości duchowej w sobie rozpalić bez chcenia jesteście. Rozwój duchowy to eliminowanie swoich słabości, to praca wyłącznie ze sobą duchem, przez całe ziemskie życie, poprzez wiarę z przekonania. Wypracować sobie brak wątpliwości. Powinniście chcieć iść na drogę w kierunku światła, chcieć być duchowo żywym, duchem w stworzeniu, bo jest tak dla was najbardziej korzystnie. Skrywacie w swoim wnętrzu kłamstwo i obłudę, hołdujecie dogmatom, mało wytłumaczalnym tezom. Prawa Pana Stworzyciela są jasne, proste i wytłumaczalne. Bez potrzeby sobie wiarę udowadniać, wystarczy logicznie pomyśleć. Duchu ludzki, otwórz swoje serce na miłość duchową, jedyną miłość dla ciebie korzystną. To właśnie jest życie na ziemi. Wszystko tobie duchowi zostanie zapomniane, gdy otworzysz się na miłość duchową, gdy odnowi i wzmocni się połączenie ze światłem, gdy zaczniesz żyć zgodnie z prawem Pana, gdy będziesz pracował nad sobą i całkowitą zmianą swojego ja. Będziesz duchowy, wtedy poczujesz, co to jest miłość.
Most zwodzony jest już podnoszony i będziesz musiał wykonać skok, by doskoczyć do duchowych, inaczej zostaniesz po stronie ciemnych. Duch szlocha i płacze, że rozum twój panuje nad tobą. Duch wie, że rozum musi służyć duchowi i podpowiedziom z ducha. Palą się energetycznie ciemności wokół ciebie ducha i zostaniesz zmuszony do podjęcia decyzji dla ciebie korzystnej, dla ciebie właściwej, zgodnej z prawami Pana tu na ziemi, w najgęstszej materii.